Witam Was ponownie. Chciałem Wam pokazać kolejny wzmacniacz, którego będę wystawiał na Olka z mojej kolekcji. To jest wzmacniacz Marshall 30-letni 6100LM, czyli 30th anniversary. Jeden chyba z bardziej nieoczywistych wzmacniaczy jak na Marshalla. Ma MIDI, ma multi opcje kanałowe, kosmosy, po prostu rozwiązania, jakieś kompensacje głośności. Naprawdę ja postaram się chociaż tak bryfnie pokazać Wam ten wzmacniacz, ponieważ on jest naprawdę kosmiczny, tak? Przy czym widzę, że jest on trochę niedoceniony na rynku gitarzystów, a gra po prostu wybitnie dobrze i kompletnie nie mieści się w ramach ceny, którą gdzieś widzicie na OLX-ach czy Allegro. Słuchajcie, zacznijmy od czystego kanału. Czysty kanał to tylko czysty kanał. Jak w poprzednich filmach będę próbował wszystko ustawiać na zero, tak aby można było sobie porównać na przykład z innymi piecami lub innymi testami ustawienia startowe, jak to wygląda. No więc Telecaster, Custom Shop, NAMM 2007, zobaczymy, jak to brzmi. Vintage 30, kolumna 1x12. Środkowa pozycja. Ok, co tu mamy? Mamy bass, middle, treble i mamy volume. Nic więcej, nie mamy gainu. Natomiast mamy jeszcze dwa switche. Mamy bright. Wyduszę na chwilkę. Stanowczo jaśniej. No i mamy do tego jeszcze mid shift. Ok, mid shift. A włączę mid shift i bright. Wyłączam. No zakres pewnie jak u Marshalla.
O, przesadziłem trochę. Środek, mniej środka. Środek, środka. Trochę więcej środka. No co może robić bas? No ciekawe. Aha. Super. Tak się przedstawia czysty kanał tego wzmacniacza. Ok, kochani, przejdźmy do kanału drugiego. Drugi kanał to jest najważniejszy kanał tego wzmacniacza, ponieważ łączy ze sobą trzy mody. Pierwszy to JCM 800, kolejny to Plexi, a trzeci to JTM 45. Zobaczmy wyjście bazowe, czyli ten clean, to powinien być czysty kanał. On się trochę łamie, więc zróbmy trochę mniej gainu, a trochę więcej volume. Oczywiście można by było tutaj trochę pokręcić, bo ten treble jest dość mocny, middle troszeczkę więcej i basu trochę więcej. Pamiętajcie też, że na samym końcu tego wzmacniacza jest presence i ten presence można dość mocno tutaj wdrożyć w temat. Dobra, zróbmy volume z powrotem, nadal zróbmy piąteczki, aby było dość miarodajnie i jedźmy z gainem. Gain na 3/4, zobaczmy. Trochę więcej volume. Jeszcze trochę.
Przypominam, że gain jest na 3/4, więc możemy go trochę zdjąć. Middle, trochę wróćmy z mydlami. No dobra, przejdźmy do modu drugiego. To powinno być plexi. No dobra, gainu mniej. Dobra, wracam na chwilkę na piątki, aby odkręcić gain na 3/4. A i jeszcze sobie zrobię volume głośniej. Więcej gainu, w zasadzie 100%.
Zobacz, jak się czyści. Absolutnie to jest mój ulubiony mod, odkąd mam ten wzmacniacz, czyli no nie mod, tylko kanał. Po prostu jest to absolutnie dla mnie najlepsza opcja. Ona się też wspaniale nagrywa. Jeśli chcesz sprawdzić, jak ten kanał brzmiałby w tym momencie na twoim Impulse Response, zobacz poniżej. Tam wrzuciłem track DI, czyli wzmacniacz bez kolumny. Dobrze, zrobię gain. Zostawię na razie te ustawienia, które są, ponieważ przechodzimy do jeszcze wyższych gainów. No i to niby jest takie 800. Nie do końca wiadomo, jakie to 800, ale grajmy. A to dopiero gain na pół, jasna maniera. Dobra, 3/4. Ok, dla tych, którzy nie lubią singli, jest i humbucker, Duesenberg, Carl Carton.
Niech się pojawi trochę góry z humbuckerem. Ja tylko się na chwilę cofnę. Każdy z tych modów na kanałach jest różny, trzeba troszeczkę pooperować, dostroić. A to jest absolutnie najlepszy patent, czyli ten drugi. To jest Plexi Style. Kosmos, po prostu kosmos, czad. Dobrze, no i zostaje nam kanał czwarty. No jak się pewnie domyślacie, tu jest jeszcze więcej luty. No więc dobra, zobaczmy.
A dajmy trochę więcej gainu. Ok. Zróbmy sobie to na pół. Ten equalizer wydaje mi się fajnie chodzi na ten moment. I uwaga, kontur. Usta Mariana, nie? Czyli środek po prostu jest wycinany. No i zostaje ostatni switch, gain boost. Jeszcze więcej gainu. Trochę więcej gainu.
Te kanały nie są do tego, żeby grać tutaj jakieś kliny czy cokolwiek, zresztą takie nie jest przeznaczenie tego. Wiecie co, przełączę jeszcze tego na chwilkę na drugi kanał. Dlaczego? Bo jest coś takiego tutaj jeszcze przy inpucie jak compensation. I to jest historia taka, że można sobie tutaj troszeczkę poprawić brzmienie. Zobaczcie. Chyba bardziej chodzi o dobranie dobrej impedancji chyba do pick-upów, które są tutaj włożone, tak? Czyli jeżeli masz tele, to po prostu to jest single, tak? I tutaj można coś wdusić, wydusić, żeby poprawić brzmienie. Jeżeli masz humbuckera, to wdusić, wydusić, żeby poprawić brzmienie i tak dalej. Ale no mogę się mylić, ale też zmienia się sound, tak? Trzeba by doczytać, natomiast jeżeli jesteś zainteresowany tym wzmacniaczem, to na pewno wiesz, co to jest. Kupa opcji, z tyłu też kupa opcji. Ja nawet odkąd mam ten wzmacniacz, nie zmieniłem nic z tyłu, a tam jest triode, pentode, do tego jest pętla regulowana, do tego jest oczywiście MIDI, foot switch jest oczywiście w komplecie i tam są jeszcze jakieś przełączniki do mocy, półmocy, nie, w niemocy. Także naprawdę wzmacniacz kombajn do robienia roboty. Gdzieś tam nawet przewinął mi się film, gdzie gość porównuje to z Bognerem Ecstasy. Ten wzmacniacz się super broni, nie? Jakby nie został może on super uznany przez rynek muzyczny i nie jest to 1987X albo JMP 2203, no rozumiem, tak? Jakby natomiast nie taki był też cel tego wzmacniacza, kiedy wychodził ten wzmacniacz. Ten wzmacniacz wychodził jako 30-lecie firmy Marshall i oni chcieli zawrzeć takie kluczowe brzmienia dla Marshalla z wszystkich R, no, na poszczególnych kanałach i w poszczególnych modach, więc jakby w jednym wzmacniaczu schowany jest Plexi, 800, 900, JTN 45 i super, super czysty kanał clean. Także no, myślę, że to absolutna gratka dla kogoś, kto chce mieć bardzo dobry wzmacniacz i dobrze brzmieć. Polecam serdecznie. Kapitalny Marshall, wbrew temu, jaka opinia panuje. Słuchajcie uszami, nie wiem, przyjeżdżajcie na testy do ludzi, nie czytajcie forów, nie słuchajcie tych wszystkich tetryków, którzy po prostu uważają, że jak wzmacniacz nie kosztuje 20 klocków, to to brzmi jak gówno. To jest nieprawda.
Wzmacniacze za 2, 3, 5 tysięcy potrafią zmiażdżyć te wzmacniacze, które kosztują dychę i więcej. Także słuchajcie uchem i nie sugerujcie się tym, co mówią inni, bo czasem mogą zrobić wam kuku, a to jest piec naprawdę klasowy, to jest wzmacniacz klasowy. Subskrybujcie kanał, jeśli macie ochotę. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!